Do Rawicza przyjechała delegacja z białoruskiego miasta Głębokie. Spotkanie ma na celu zapoznanie gości ze specyfiką miasta, jego historią, gospodarką i życiem kulturalnym. Goście zwiedzili między innymi Rawicką Starówkę, Dom Kultury i Muzeum Ziemi Rawickiej.
Наш город очень похож с Равичем. У нас тоже двадцать тысяч населения. Городу шестьсот пять лет. Это тоже старинный город.
Nasze miasto jest niezwykle podobne do Rawicza.
Много общего.
Mamy podobną ilość mieszkańców, około dwudziestu tysięcy.
Такие же фестивали проводим, спортивные мероприятия. Наверное, такие же открытые люди, как и в Равиче.
Podobne przedsięwzięcia podejmujemy, organizujemy festiwale, tak jak w Rawiczu. No i ludzie są podobnie otwarci jak, jak i w waszym mieście.
В нашем городе абсолютно разнообразное население.
Bardzo zróżnicowana sfera pracy, około dwustu zakładów prywatnych przedsiębiorstw, również takie większe zakłady miejskie, na przykład przeróbstwo mleka, mięsa.
восемьсот индивидуальных предпринимателей. Работают промышленные предприятия, такие как молочно-консервный комбинат, мясокомбинат, комбикормовый завод. Развита социальная сфера, образование, медицина, социальные услуги.
W turystyce dużo ludzi pracuje, mamy duże sanatorium na terenie gminy.
По всем направлениям.
Jak przyznaje burmistrz Grzegorz Kubik, wpływ na chęć współpracy partnerskiej z Głębokiem miała między innymi coraz większa migracja Białorusinów osiedlających się w naszym rejonie.
Było zainicjowane gdzieś przez osoby, które współpracują biznesowo z Białorusią. Później się okazało, że tu na terenie Rawicza są również Białorusini, którzy gdzieś tam są aktywni u siebie w tym rejonie właśnie Głubokie. A też wiemy, że jest bardzo duża społeczność akurat w Głubokiem Polska. Gdzieś tam ta proporcja pochodzenia polskiego z niepolskim na, na tym terenie jest pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent, czyli tych ludzi z korzeniami polskimi jest bardzo dużo. I też będziemy gdzieś tam w dalszej części współpracy chcieli do nich docierać i, i w jakiś sposób ich wspierać. Myślę, że trochę jesteśmy tak na takim etapie, jak kiedyś byliśmy względem Zachodu, który nam pomagał, i sądzę, że to jest też pewien dług, który szczególnie według względem naszych rodaków gdzieś mieszkających w innym kraju nam się należy, żeby go spłacić.